Dzień dobry Państwu. Zwykle w najgorszym podcaście na świecie staramy się wybierać produkcje, które jakoś nas cieszą w jakikolwiek sposób, sprawiają nam radość, czy możemy jakoś je doceniać. I podczas dyskusji na temat tego, jaki film wybieramy z premierowych z zeszłego piątku, ustaliliśmy, że damy szansę filmowi wyreżyserowanemu przez Polaka, przez Tomasza Bagińskiego, który odpowiadał za Katedrę na podstawie Jacka Dukaja, za Legendy Allegro, super przyjęte. No i teraz wyreżyserował swój pierwszy duży, duży hollywoodzki film pod tytułem Rycerze Zodiaku.
Duży blockbuster.
I jak mu to wyszło? To dzisiaj będziemy o tym rozmawiali. Ja nazywam się Dawid Bryl, razem ze mną jest Maciej Kordal. Dzisiaj
Dzień dobry.
głosowo trochę mniej dysponowany, ale bo na ten film szkoda szczępić ryja.
Ja chciałbym zacząć też od takiego żartu, że chciałbym powiedzieć, że ten film sprawił, że się pochorowałem, <laughs> ale pochorowałem się znacznie wcześniej niż ten film zobaczyłem. Może dlatego tak długo teraz trwa moja rekonwalescencja w związku z tym, że jeszcze w międzyczasie sobie poszedłem tam do kina. Uprzedzam, że nikogo nie zaraziłem, ponieważ patrząc na box office tego filmu, jakiś wynoszący, nie wiem, 5 milionów dolarów, to byłem tylko ja i jedna osoba, dosyć daleko ode mnie siedząca, więc zakładam, że nikogo tam nie zaraziłem jakoś bardzo. Czy, Dawidzie, dziwi cię taka frekwencja? Może tak zacznę.
Absolutnie mnie nie dziwi, ponieważ takie filmy, to już jakoś zaspoilerujmy, że no oczywiście wcześniej już rozmawialiśmy sobie z Maćkiem po seansie, jakieś <laughs> krótkie wiadomości wymieniliśmy między sobą. No i Maciek zapytał mi się, w sensie zadał pytanie retoryczne, że to takie filmy jeszcze robią? Proszę Państwa, Rycerze Zodiaku to jest film, który mógłby powstać 15 lat temu i gdybym ja ten film 15 lat temu, gdybym ja ten film obejrzał 15 lat temu, to byłbym nim zachwycony.
Albo nawet wcześniej.
Mając 10 lat, gdybym obejrzał przygodówkę z wybuchami, z kolorkami, to na pewno miałbym straszną radochę. Natomiast, no do czego to można by porównać? Do może Awatara, Legendy Anga, tego aktorskiego? To pamiętam, że no ludziom się za bardzo nie podobał, natomiast ja, nie obejrzawszy jakby całego anime, to uznałem, że ten film jest w sumie okej. Ale no z perspektywy czasu już rzeczywiście trochę trąci myszką.
No i niestety to samo stało się w przypadku Rycerzy Zodiaku, a spodziewaliśmy się chyba czegoś innego właśnie po panu Bagińskim.
Ja mam takie podejrzenie, że być może pan Tomasz Bagiński, jak do tej pory te filmy, które wymieniałeś, to były krótkometrażówki. Może po prostu on sam za bardzo jeszcze nie czuje się do końca pewnie właśnie w tej pełnometrażowej formie. Wydaje mi się, że wychodzi z tego dosyć... Znaczy, to można wywnioskować przez bardzo fundamentalny fakt, mianowicie ja nie jestem w stanie państwu powiedzieć, o czym jest ten film. Bo ja w sensie, no nie wiem za bardzo. Nie wiem też, jakie są tam motywacje tych głównego bohatera, postaci pobocznych, antagonistów. Jakoś ja byłem wyłączony, a też jakoś specjalnie ten film mnie nie włączył jednak, żeby podążać za tym aż tak bardzo. Może ty mi tutaj, Dawid, trochę rozjaśnisz, bo ja mam taką trochę pustkę w głowie, jeżeli chodzi o to.
No, to jest film jakby o dojrzewaniu, o przechodzeniu jakichś traum. To jakby na początku zostaje zajawione, później to zostaje w ogóle pominięte i pod koniec trochę to wraca. I to wydaje mi się, że trochę jest jeden z niewielu jasnych punktów tego filmu. No ja tutaj sobie zapisałem wszystko w notatniku, bo wiedziałem, że będę chciał jak najszybciej ten film zapomnieć. Więc tak, no moja pierwsza uwaga to taka, że można było rozwinąć wstęp, ponieważ to jest film na podstawie serii komiksów, no a jak komiksów jest bardzo dużo, tam jest dużo, dużo historii, na początku to przedstawienie tych bohaterów na pewno kilka zeszytów zajęło, czy też wyjaśnienie, wprowadzenie do mitologii, którą w sumie niby kojarzymy ze szkoły, natomiast tutaj są wybrane często takie aspekty dosyć, dosyć nieoczywiste. No to na początku mamy coś standardowego właśnie ze słabych filmów, czyli to, że jesteśmy wprowadzeni w jakiś mega epicki świat i jest jakby synteza tego wszystkiego do momentu, w którym rozpoczynamy przygodę z bohaterem, jest to wyjaśnione w minutę albo dwie, a tam dzieje się strasznie dużo rzeczy, więc człowiek naprawdę...
Tak, tam są bogowie jacyś, tak.
Tak, i to, żeby nie było, bo mi trochę szkoda, że nie rozmawiamy o Dungeons and Dragons, tylko właśnie o Rycerzach Zodiaku.
Mhm.
I w Dungeons and Dragons też jest bardzo dużo na początku streszczenia wszystkiego, tylko że Dungeons and Dragons robi to z beką i ten film jest świadomy tego, że jest po prostu, że ma być śmieszny, ma być slapstickowy, natomiast Rycerze Zodiaku silą się właśnie na taki poważny teen, film dla nastolatków jeszcze z przystojniakiem o azjatyckich rysach, który jak prześledziłem sobie jego filmografię, no to są adaptacje Full Metal Alchemist i jeszcze jakieś dramy.
Ja bym nawet powiedział, też bym przywołał Władcę Pierścieni, bo to jest taki też konserwatywny sposób zaczynania opowieści, natomiast tutaj też różnica polega na tym, że Władca Pierścieni jednak nie odkryje Ameryki, robi to z większą pompą. I jest to przede wszystkim dłuższe, to tam chyba te wprowadzenie trwa spokojnie z 5 minut. Śmiem to zaryzykować stwierdzenie. Więc tam rzeczywiście dostajemy pakę informacji, ale też podaną jednak w takim bardziej baśniowym tonie, tak, że to wszystko właśnie buduje wręcz klimat jakiejś większej narracji, większej opowieści. A tutaj to jest takie spłycone, że tam się bogowie nawalają i potem ich ciała przechodzą do innych takich ludzkich istot. I to tyle w zasadzie. I tam gdzieś w środku jest właśnie nasz bohater, którego imienia nie pamiętam, muszę sobie przypomnieć tutaj za pomocą Filmwebu, Seiya, którego gra Mackenyu, taki chyba pseudonim ten aktor. I tutaj też ja za bardzo nie wiem, dlaczego on zostaje tym, nie wiem, nie czuję, że to mi zostało wyjaśnione nawet, dlaczego on zostaje tym rycerzem Zodiaku.
Tak, bo to...
Jak to się sprawia w ogóle, że on ma tą wyjątkowo nadludzką moc, to tego za bardzo nie wiem.
Kosmo.
Więc tutaj nie kłamałem na początku, mówiąc, że do końca nie znam motywacji głównych bohaterów. Też nie wiem, jaka jest motywacja takiego jednego z henchmenów, które widzimy na początku. Się nazywa Cassios. Nie wiem, dlaczego on chce zaciukać tego głównego bohatera.
Tak, dokładnie, bo tam na początku mu wykupuje cygaro z gęby i on wtedy ma takie: o, to ja cię teraz zabiję.
Naprawdę nie wiem. Nie wiem. Tak. Nie wiem.
<laughs>
Tak. <laughs> No tak, no to Dawid tutaj streszcza doskonale, to, bo dokładnie o to chodzi.
No.
I ja zupełnie nie wiem, to wygląda to tak, jakby to coś tam może wycięto? Nie wiem. Może budżetu brakowało, bo ten film, przypomnę, tutaj też idąc za Filmwebem, kosztował 60 milionów dolarów, co widać też bardzo w tym filmie, bo jeżeli ktoś tam narzekał, że tam DC te filmy wyglądają słabo, to niech sobie zobaczy właśnie Rycerzy Zodiaku, to tam to po prostu Plastic Fantastic jest.
Tak, no właśnie sobie też zapisałem, że sceny walki wyglądają gorzej niż w Tekkenie na PS3.
Tak. Chociaż on, przyznam się, że ma taki trochę vibe growy, zwłaszcza te takie początkowe sceny w tych, gdzie są walki w tych klatkach, to rzeczywiście oni są tak ustawieni niemalże jak te bijatyki 2D z lekkim połączeniem 3D, że okej, to ma nawet swój klimacik, ale te walki po jakimś czasie właśnie ograniczają się tylko tam do jednego pomysłu właśnie, że są te takie efekty Jak oni zadają ciosy, to takie smugi, koliste smugi wiatru są, się wyładowują z ich ciosów rąk, ale to jest dosyć bardzo powtarzalne i monotonne i samych tych walk też nie ma jakoś tak zbyt dużo i też nie są jakoś tak spektakularne, są właśnie z dużym użyciem CG, tak samo jak i CG są robione te ich kostiumy, śmiem tak zaryzykować, CG są robione te postacie, nie wiem, jakoś skaczą do siebie w zwolnionym tempie, trochę jak to wygląda jak w Asterixie Misja Kleopatra, jak oni tam ten numer nabis, transformacjon krzyczy i takie zielone smugi światła za tymi postaciami są, to tak właśnie wygląda to trochę w tym filmie. No i cóż, no nie widzę tu po Johnie Wicku naprawdę, to po prostu jakby porównywać Jumbo Jeta do małej awionetki po prostu. Tak to wygląda, tak tutaj prezentują się sceny walki, więc też tutaj za bardzo nie polecamy. Nie wiem, czy coś jeszcze chcesz dodać do naszego roastu tego filmu.
No oczywiście, zdecydowanie, ja dopiero zacząłem.
No to słucham, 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 słucham.
<laughs> Więc no jak wspomniałeś o Johnie Wicku, to mi proszę przypomnieć, jeśli zaraz zapomnę, jest aktor z Johna Wicka tam, który jest chyba jednym najlepszym albo drugim najlepszym aktorem w tym filmie, ale właśnie a propos tych scen walki, to one wyglądają to właśnie też jak powiedziałeś, coś Asterix i Obelix Misja Kleopatra, też film jakby z beką, więc robiony, więc wiadomo, że to ma tak wyglądać, ale też film prawie, prawie sprzed 20 lat.
Okej. A, jest, tak.
I te sceny walki wyglądają jak teledyski, też właśnie do jakiegoś Darude Sandstorm, Freestyler. One są tak poprowadzone z tymi bohaterami, tak latają, oni się rzucają, to po prostu jest padaka straszna. Wygląda to naprawdę, naprawdę okropnie. No i właśnie aktor, który jest chyba najlepszą, w sensie postacią, którą jakkolwiek zapamiętałem, polubiłem na ekranie, no to jest postać, tak, Mylock, czyli asystent postaci Seana Beana, czyli Almana Kido, Mark Dacascos, i on grał w Johnie Wicku.
Mylock, tak, on się tak nazywa.
Tak, też mi się tak wydawało. Tutaj też ma takie, powiedzmy, sceny walki pseudo, chociaż trochę więcej tam strzela. No i on jakby, on wygląda okej, w sensie z nim można, ja poczułem jakąkolwiek więź.
Tak. Zgadza się, on jest taką najbardziej lubianą postacią, ale też on wydaje się, że ten aktor trochę podszedł jednak z większym dystansem do tego wszystkiego. Odczuwam takie wrażenie, że on chyba zdawał sobie, tak.
Tak, też trochę z jajem gra, że ten główny bohater, on jest taki, właśnie jest w tym taki poważny, jakby on to przeżywał właśnie rzeczywiście. O, Moja siostra.
Ale poważny, ale też jednocześnie taki za bardzo stara się być taki tłumacz zawadiacki i co drugi jakiś jego tekst to ma być jakiś śmieszny żart albo one-liner. Chociaż on no po prostu to jest taki bohater jak z kina akcji lat 90., tylko jednak w ciele takiego no młodego, przystojnego American Asian mężczyzny, tak to można ująć, który też swoją drogą absolutnie fatalnie podaje te teksty, fatalnie podaje te linijki i ma tylko jedną twarz cały czas, tak zauważyłem.
Mhm.
W sensie nie ma, jego ekspresja za bardzo nie wyraża zbyt dużo emocji, tak bym stwierdził.
Jeszcze raz kto? Kto? Bo chyba nie zasłyszałem.
Mackenyu, ten aktor grający główną postać Seię, to tak nie za bardzo jakoś specjalnie ujął mi się w pamięć swoją grę aktorską.
A, okej. Mhm. Tak.
Tak samo jak aktorka Famke Janssen, <laughs> którą porównała się do Sandry Bullock, swoją drogą.
Tak, właśnie miałem powiedzieć, ja byłem przekonany, że to jest Sandra Bullock przez cały czas. Nawet sobie zapisałem, że Sandra Bullock występ poniżej godności. <laughs>
Tak. A to nie, no Sandra Bullock już jedną malinę ma, no to no nie dawaj jeszcze drugiej, no. Ale tak, no w sensie też pamiętam, jak tą antagonistkę przedstawiono, no to no może nie będziemy znaczy, nie wiem, czy państwo w ogóle obejrzycie ten film, w sensie tych Rycerzy Zodiaku, no to w każdym jej postać, rys konfliktu to jest też właśnie przez dialog głównie podprowadzony.
Nie, dawaj, lecimy po prostu. Trzeba ostrzegać.
Nie mamy jakichś takich scen, w których nawet kiedy pojawia się ta postać, to my widzimy ten konflikt w jej oczach i ten powód, dla którego ona robi te złe rzeczy. Znaczy ja nawet nie wiem za bardzo, co ona chce zrobić i po co chce robić. I mówię to bardzo poważnie. Tak samo też, nie wiem, nagle jej się z czapy odwiduje, że a jednak nie będzie tam wysysać tej Ateny z tej dziewczynki, którą ma rycerz Zodiaku eskortować.
Tak, bo jakby niby jest ta relacja matka-córka, ale przez cały film nie ma nawet takiej mini iskierki w niej, żeby ona czuła coś do tej córki.
Tak.
I nagle pod koniec jest po prostu wybuch miłości, jakby totalnie z dupy.
Tak, tak. Tak, i oni wybaczają jej to wszystko, także przez nich, surprise, surprise, zginął Sean Bean, bo oczywiście tak też musiało się wydarzyć w filmie z jego udziałem, więc jakby jej wszystkie występki poszły płazem, zapominał o całej sytuacji, jest nagle pod koniec spoko, tak, no. Żaden problem.
Mhm. To jeszcze do tego,
Dawaj, dawaj, do listy grzechów.
<laughs> jak mówiłeś o Mackenyu, no to ja uważam, że zdecydowanie gorszy jest Diego Tinoco i postać Nero, który później jest Feniksem, to on.
Mhm. Tak, tak.
On totalnie ma cały czas tę samą minę, takiego
Ale oni w ogóle też tak samo te linijki, tak, ten Rycerz Zodiaku 2.0, do czego zaraz dojdę, to właśnie oni są podobni ci aktorzy, w sensie oni też tak ci naburmuszeni są, też tak dosyć niskim głosem te swoje linijki gadają, zwłaszcza właśnie ten drugi, o którym teraz ty tutaj wspominałeś i parodiowałeś.
Takiego cwaniaczka.
Ale dlaczego Rycerz Zodiaku 2.0? Dlatego, że fantastyczna zasada filmów bohaterskich, superbohaterskich, oczywiście fantastyczna w cudzysłowie, głosi, że najlepszy antagonista, najlepszy villain to jest taki, który jest kopią naszego głównego bohatera. No bo myślisz sobie, o, że to jest to samo zagrożenie, że jest tak samo silny jak on, bo ma te same moce, a to jest nudne po prostu. Ja pamiętam, kiedyś to robili filmy superbohaterskie, znaczy to jest, myślę, najlepszy przykład, jak Spider-Man 2 Sama Raimiego, kojarzysz na pewno, tak?
Z doktorem Octopusem.
No z Doktorem Octopusem, ale właśnie, to Doktor Octopus i Spider-Man to były zupełnie dwie różne postaci pod kątem tego, jakie moce dysponowali i tam Sam Raimi potrafił świetnie wygrać te kontry właśnie, że okej, że Spider-Man jest bardziej zwinny i no, rzuca tymi sieciami. Doktor Octopus jest bardziej ociężały, ale no ma te cztery mechaniczne ręce i tutaj te fajnie kontry ze sobą grały i tutaj każda ta postać miała pomysł na to, jak te swoje moce wykorzystać przeciwko tej drugiej i je zneutralizować. A tutaj no to naparzamy się jeden <laughs> czerwony światełkiem, a drugi niebieskim. No i to tyle w zasadzie, tak.
Wiadomo, no i no, do tej
I tam CGI-owe budynki się wybuchają i roztrzaskują się na drobny mak.
Tak, to nawet nie chcę przypominać jakby prawdziwych budynków. To rzeczywiście wygląda jak cutscenka z gry i to nie takiej z PS5, broń Boże, nawet nie z PS4, właśnie tak z PS trójeczki. No.
PS2 nawet bym powiedział.
<laughs>
<laughs> Tylko że wiadomo, trochę podbite do lepszej rozdziałki, no to trzeba przyznać, ale to wygląda jak z PS2.
No. No ale jeszcze do tej, jeszcze szybko dodam, do tej growości pasuje mi to, że jak był ten trening właśnie bohatera, bo oczywiście jest trening, no to w momencie on musi, wiesz, zrobić questa, czyli rozwalić kamień i w momencie, w którym rozbija kamień, nagle pojawia się loot box, z którego wyskakuje zbroja.
Też... Mhm. No tak. Wiadomo.
<laughs>
Tak. Ta zbroja też na początku. Potem już dostał taką bardziej wypasioną, ale to najpierw myślę, to o co tyle halo? No zwykłą szatę dostał, żółtą. To co to jest? To jak to ma pokonać tych wielkich bedesów w tych czarnych zbrojach? Nie wiem, ale no dobra, potem dostał lepszą w każdym razie. Coś jeszcze chciałem wspomnieć. A, że trochę Właśnie ten cały konflikt jest tak budowany po macoszemu, że my nie jesteśmy świadomi trochę skali tego wszystkiego, no bo tam ta Atena właśnie potrafi rozwalić w mak po prostu wielkie połacie hektarów, to jest widać, że takie może być nawet globalne zagrożenie, przecież ci bogowie spadają z nieba w pierwszej scenie i ma się wrażenie, że to jest trochę większy świat. Przez cały seans sobie zadawałem pytanie, no dobra, Atena, no to gdzie są jacyś inni bogowie, tak, no greccy, skoro już idziemy w taki, no bardzo wątpię, szczerze powiedziawszy.
Już w drugiej części. <laughs>
To jest tak trochę bardzo słabo sprzedane, że to będą jeszcze inni, to nie tylko, ja nie jestem jedyną boginią, mój drogi ochroniarzu, bodyguardzie. Ale no właśnie przechodząc do meritum, trochę zabrakło mi skali i takiego faktycznego rozbudowania, że ale dlaczego on chroni tą Atenę, w sensie co oni mogą z nią zrobić, z jej mocami, tak do końca nie wiem, jak to ma wpłynąć na te losy wszechświata, bo za bardzo ta jej przyszywana matka nikomu krzywdy <laughs> nie robi oprócz niej, w sensie ona żyje w takim, wiesz, korpo świecie, w takiej zasadzie, tak.
Znaczy nie, później się okazało, że ona wysysa energię z dzieci, żeby swoje ręce ratować.
No dobra, okej.
<laughs>
Dobra, to ja źle zapamiętałem w takim razie. Widzisz, ty byłeś bardziej uważny w takim razie.
Mhm. <laughs>
Ale no dobra, to tutaj mój argument poszedł, mówiąc kolokwialnie, się chrzanić.
Nie no, ale jakby o skali, ze skalą się zgadzam właśnie z Ateną.
No tak, no że no nie ma tych innych bogów za bardzo. Jest tam tylko ten jeden rycerz Zodiaku. Zakładam, że wcześniej było ich więcej. No była ta jego mistrzyni, która no okej, no jest taką typową figurą mistrzowską dla swojego ucznia, no ale no gdzie jest reszta, tak?
I czy jest jego siostrą, czy nie jest jego siostrą? To nie, nie, nie.
Wydaje mi się, że jest, no tak było to, no bo dlaczego miała cały czas maskę? To wydaje mi się, że tutaj twórcy pewnie chcieli to sprzedać w drugiej, czy też może trzeciej części, kto wie.
Mhm.
No, więc co jeszcze masz na tej liście? Czy wyczerpaliśmy temat?
No, a propos właśnie Ateny, czyli Madison Iseman.
Mhm.
To sobie muszę zobaczyć.
No taka blondynka zwykła, tak, no.
Niby w Jumanji grała.
Ładna blondynka, no po prostu. Ona ma taką właśnie funkcję ładnej blondynki, nic tak, którą trzeba chronić.
No właśnie, bo ona...
To są te takie jak w Resident Evil misje, o, to jest taka postać z misji eskortowej. Trochę taka denerwująca, no ale wiesz, że jest ważna, więc trzeba niestety pokonać tych wrogów, zanim wyssą jej cały pasek energii. Na takiej zasadzie.
Tak, tylko no właśnie ona nawet nie ma umiejętności aktorskich, żeby jakoś dobrze ograć swoją postać. Może ona też była po prostu źle napisana, ale też ona nawet, jak mówisz, że o tym, że jest, <laughs> że ona jest właśnie, że ona ma być ładna, no to no niby jest ładna, ale nie jest jakaś, nie wiem, sexy powiedzmy, że nawet też w jakimś takim prostym filmie, powiedzmy typu, nie wiem, Transformers, gdzie ta jakby seria też nie była najlepsza, no to byśmy Megan Fox, no to jakby Megan Fox była wtedy po prostu ikoną seksu, tak?
No nie jedyna.
Natomiast no Madison Iseman nie wychodzi w tej roli absolutnie nic, a pod koniec dostaje jeszcze fioletowe włosy, więc odnalazłaby się w jakiejś ekipie Freeza.
Tak. <laughs> Być może tak. Znaczy ja nie brałem takiego kryterium pod uwagę, no po prostu no taka bardziej hiperbola, że no, to jest urocza pani, która w zasadzie nie jest postacią, tylko czynnikiem, tak, dla całej tej fabuły, a przynajmniej w zamierzeniu powinien to być czynnik. Bo ona tam oczywiście przechodzi jakoś, czy przechodzi przemianę. No on jej w pewnym momencie mówi, jak ona nie może kontrolować tej Ateny samej w sobie, no i ona się boi przez cały film, że kurde, no jak coś mi się stanie, no to masz mnie zabić, tak? Jak zobaczysz, że ja nie jestem w stanie wygrać z tą wewnętrzną Ateną. No on tam do niej podchodzi na klęczkach i mówi, ogarnij się. No i się ogarnia, tak.
Ja wtedy wyszedłem do toalety już, bo on tak strasznie długo do niej szedł, jak ona miała ten wybuch, mówię, a dobra, zdążę wrócić i tego.
Tak, aha. Mhm.
I
No nie no, wiadomo co jej no czego się mogłeś spodziewać. No powiedział jej, dobra, weź tam sama o sobie stanowisz, tak?
no.
No bez przesady. No ona mówi, no dobrze, tak. No i przestaje, tak.
There we go.
Proszę bardzo, tak. Nie straciłeś zbyt dużo z życia. Dobra, to coś jeszcze chcesz dodać? Czy notateczki się skończyły?
Jeszcze mam taką mini szpileczkę, że ja uciekłem z napisów po prostu bardzo szybko, już nie chciałem, już wcześniej była zajawka, że jakby się powiodło finansowo, to będzie druga część, bo trzeba siostrę znaleźć i tak dalej, jeszcze inne rzeczy.
Chyba że masz więcej. Mhm.
No to i może jest scena po napisach, nie wiem, nie chcę wiedzieć, ale tam jest piosenka Sia i ona jest skoverowana, że nawet pieniędzy nie starczyło na to, żeby oryginalnej piosenki Sia użyć.
No zobacz, a to Sony, no to przecież mają też swoje muzyczne tam Jejku, jak to się mówi?
Wytwórnie?
O, wytwórnie, o, dokładnie, więc tym bardziej jestem zdziwiony. No ale już tutaj takich meandr tego przemysłu muzycznego nie znam. Ale dobra, no to ocenki może w takim razie. Jak to u ciebie, Dawid, wygląda? Czy to jest najniższa...
Trójka.
O, to i tak, tak, to i tak wysoko.
Trójeczka. <laughs> 3 na 10, dlatego że gościu z Johna Wicka jest spoko.
Tak.
Sean Bean też jest całkiem niezły, w sensie to jest też taka typowa postać wyjęta z miliona filmów, czyli takiego, bo jakby ten film miałby, nie wiem, PG-13, chociaż w sumie nie wiem, może ma, ale jakby miał mieć wyższe PG, to by jeszcze właśnie sobie whisky pił, bo on jest taki tam ogarnięty i bogaty i on tam wszystko wie i sobie zbiera artefakty. I no jakbym miał 12 lat, to jestem przekonany, żeby ten film mi się spodobał. Więc jak na to pójdą 10-12-latki, no to myślę, że to będzie, że to dla nich jest ok seans, no ale no nie.
No to niech nie idą z ojcami, tak, może albo z matkami, z rodzicami generalnie, jako taki wyznacznik.
<laughs> Tak, no.
Ode mnie to jest mocne 2 na 10. Na początku w miarę byłem zainteresowany, tak powiem, tym konceptem na te sceny walki pod kątem tego, że no to tak trochę też growo wygląda, że na początku jest taki bardziej backstage, że oni właśnie w takim podziemiu, plus tak jak wspominałem, ten początkowy pomysł, który jednak potem zaczął być powielany, ale też podobała mi się ta postać grana przez aktora z Johna Wicka, tutaj tak jak ty wspominałeś, to tutaj się zgadzam z tobą w 100%. No i tak, no ja za bardzo nie wiem, o co tym bohaterom chodziło, po co ta cała sieczka, jaki jest ten świat, Sean Bean umiera, tak, przyszywany ojciec tej Ateny, matka za bardzo, no nie wiem, jakie są jej główne motywy pod kątem jakiejś też wewnętrznej przemiany w stosunku do swojej przyszywanej córki, aktorstwo tragiczne, humor kompletnie nietrafiony, te one-linery po prostu takim typowym, tubalnym głosem głoszone przez głównego bohatera. No nie, no po prostu nie.
Tak, bardzo, bardzo, bardzo łopatologiczny film.
Przynajmniej mi szybko zleciał. Tak, szybko zleciał.
No, a mi akurat nie.
Tak. Nie,
Ja w ogóle na Filmwebie on chyba jest, że trwa 2 godziny i właśnie też dlatego wyszedłem do toalety.
mniej niż 2 godziny jakoś tak.
No właśnie, a dlatego wyszedłem do toalety bo na finałowej scenie powiedzmy, no bo uznałem, że jeszcze przede mną tyle czasu tego filmu, więc mówię, dobra, to już pójdę.
Mhm. Mhm.
A tu się okazało, że on trwał chyba z godzinę 40, więc jakiś, nie wiem, fałszywy czas.
No tak, jakoś tak.
No cóż.
Ale jak to ten z wielkiego miksu YouTube'a stanowczo, stanowczo odradzamy Państwu oglądanie tego filmu.
<laughs> Tak jest. I oby poszczęściło nam się w następnym odcinku.
No dobrze. Tak, następny odcinek możemy zapowiedzieć, myślę, bez problemu. Też będzie nomen omen okołogrowy, bo będzie Super Mario i mamy nadzieję, że będziemy się na tym filmie lepiej.
I mamma mia. <laughs>
<laughs> Tak. I mamy nadzieję, że się będziemy lepiej na tym filmie bawić. Ja przynajmniej mam taką nadzieję, bo idę następnego dnia, jak tutaj nagrywamy ten odcinek, więc mam nadzieję, że zostanie mi to odkupione.
Tak, a ja się bardzo cieszę, że nie będziemy, może, nie wiem, zobaczymy, że nie muszę oglądać Szybkich i Wściekłych 10, <laughs> żeby nagrać podcast o Szybkich i Wściekłych.
Dobra. No cóż, no ja bym musiał nadrobić wszystkie 9 i spin-offy, tak, więc nie mam na to życia, niestety.
Ja też. Ja też. <laughs>
Dobra, mili Państwo, to trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Mamy nadzieję, że chociaż jeśli Państwo oglądali, to tutaj miło spędzili czas, a jeśli nie, może troszkę chaotycznie, przyznaję sam, nie było jakiegoś opisu fabuły, ale jeśli potem kiedyś będziecie chcieli sięgnąć po ten film sam, no to zobaczycie, że troszkę ten film tak samo jakoś za bardzo jest chaotyczny, że tak powiem.
Ale żeby nie było, że was nie ostrzegaliśmy. Ostrzegamy, odradzamy oglądanie Rycerzy Zodiaku.
Tak jest.
Tomek Bagiński.
Tak jest.
Czemu, dlaczego pan to zrobił, panie Tomaszu?
Nie wiem, ale chętnie się dowiem. <laughs> I mówię poważnie, bym jakiś przeczytał wywiad na ten temat.
Mhm.
No ale dobra, już nie przedłużając, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Jasne.
Pa, pa!
Na razie.